George zawsze lubił, gdy wpadali znajomi. Jeśli chodzi o gołębia Kompasa, to on naprawdę wpadał. George bardzo lubił ptaki, a Kompas bardzo lubił to, czym George był. George uważał, że byłby niezłym gołębiem.
Wszystko gra, George? O, nie ruszaj się. Wiem, co przynieść.
Tym razem George'owi udało się zostać tam, gdzie miał zostać, aż wrócił pan w żółtym kapeluszu. I przyniósł masło.
<laughs> No, to jest masło na nogę, George, nie na chleb. Dobrze, spróbuj teraz. No, to trzeba będzie chyba wezwać strażaków. Oni do wszystkiego mają narzędzia.
Wezwanie! Komuś noga się zaklinowała, kiedy małpował gołębia na balkonie.
Ktoś małpował gołębia?
Nie ma już normalnych wezwań?
A, teraz rozumiem, kto małpował gołębia na balkonie. I widzę, że skończyło się to uwięzieniem nogi w prętach. <laughs> Cześć, George.
To i tak nie jest normalne.
A, chyba trzeba będzie przepiłować.
Chodzi jej o krzesło. A, użyjmy może rozpieraka. Rozchylimy nim pręty i będziesz mógł wyjąć nogę.
Już, proszę.
W straży pożarnej takie zadania to codzienność.
W każdym razie w naszej jednostce.
<laughs> Ładnie. Słuchaj, George, chciałbyś pojechać do remizy i dać im to w ramach podziękowania?
Fryga! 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 Fryga!
Fryga zdjęła sobie obrożę?
Tak. I uciekła mi już 10. raz w tym miesiącu. Jest jak cyrkowiec, który uwalnia się z łańcuchów, tylko czworonożny.
No, będziemy się rozglądać.
Cześć.
O, powiesimy to na ścianie.
Miło, że się podoba. A teraz, George, na nas pora.
George może zostać. Będzie naszą maskotką.
Pewnie. To baw się dobrze. I bądź grzeczną małpką, maskotką.
George bardzo chciał obejrzeć strażackie narzędzia i sprzęt.
George? George? Hej, widzieliście George'a?
Na górze jesteśmy tylko my.
U góry tego słupa był jeszcze jeden pokój.
Mamy wezwanie. Pies na drzewie.
A, ten George! Znalazłem!
Cześć, George. Znalazłem George'a. Ciekawe, jak pies mógł wejść na drzewo.
Ciekawe, dlaczego nie mamy normalnych wezwań.